Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony DuckOnTheMoon. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Last of Us Part 1. Idziemy uratować Ellie. Dobra, Joel tutaj ładnie blokuje drogę za każdym razem, kiedy przechodzimy dalej. Także już wiem, że dalej nie ma po prostu przejścia. Halo, dzień dobry, tu coś mamy, tu nic nie mamy. O, dyktafon jakiś. Graj.
Cześć, Anno. Dawno nie rozmawiałyśmy. Właśnie wydałam zgodę na operację. W zasadzie to nie miałam wyboru. To była formalność. Chcę, żebyś wiedziała, że przez te wszystkie lata dotrzymywałam obietnicy. Mimo obowiązków, które na mnie ciążyły, troszczyłam się o nią. Skoczyłabym za nią w ogień. Teraz mamy szansę, by uratować wszystkich. Wszystkich. Bo przecież o to nam chodziło. O to chodziło tobie. Chcą, żebym zabiła przemytnika. Nie mam zamiaru zabić jedynego człowieka, który zrozumie wagę mojego wyboru. Może mi wybaczy. Tęsknię za tobą, Anno. Już niedługo spotkasz się ze swoją córką.
Niedoczekanie moje, nie ma opcji, nie dam. Nie dam jej. To już? A to nie miało być ósme piętro? Dobra, otwierać gnoje.
Doktorze!
Co tu robicie? Nie pozwolę ci jej zabrać. To nasza przyszłość. Pomyśl o życiach, które możemy uratować.
Dobra, chłopie, ja nie chcę cię zabić. Ale jak muszę, to to zrobię. Dobra, dawaj ten nóż. <gasps>
Cholerny bydlak!
Nie. O kurwa.
Zamknij się!
To, coś jeszcze? <gasps> A, jak się... O, bo <laughs> ja pod koniec gry ogarnąłem, jak się zmienia celownik. O, w dupę. Dobra, nie będziemy ich zabijać, aż tacy nie jesteśmy, ale cholera, mogę się nie zabijać tego typa, no. Aha, dobra. Oddział dziecięcy, tutaj, szybko.
Jest tam!
Ale ona jest bezwładna. Ogólnie ludzie bezwładni to ważą dwa razy więcej. Także jak ona waży 50, to my stówkę mamy teraz. Zaraz będziemy, zaraz będziemy. O cholera. Uciekamy!
Przez szatnię czy coś.
Będzie dobrze.
Ja pierdzielę.
Ostatnia szansa! Zostaw ją!
Nie ma opcji. Ole, biegną za mną, ty. Ujojoj, ojojoj. Dobra, uciekamy szybko. I oni byli mega blisko, ty. Jest, udało się. O cholera. Dobra. O, najważniejsze, słuchajcie, że mamy Ellie.
Nie uratujesz.
Aj, w cholerę.
Nawet jak stąd wyjdziecie, co dalej? Wkrótce rozszarpie ją banda klikaczy.
Nieprawda.
Albo ktoś ją wcześniej zgwałci i zabije.
Nie ty zdecydujesz o jej losie.
Ona by tak wolała. Dobrze o tym wiesz. Słuchaj, nadal możesz podjąć słuszną decyzję. Ona niczego nie poczuje.
Ale ja poczuję. Będzie mi smutno na serduszku. Budzi się Ellie.
Och, co to za ciuchy?
Tylko spokojnie. Leki jeszcze działają.
Co się stało?
Znaleźliśmy świetliki. Okazuje się, że jest więcej takich jak ty, którzy są odporni i są ich setki, ale niczego dobrego im to nie dało. I oni przestali szukać lekarstwa. Wracamy do domu. Przykro mi.
Czekaj! Nie rób tego. Proszę.
Ścigałaby się dalej. Cóż, to chyba idziemy.
Uuu, Grameli.
Powinniśmy dojść ten.
Jackson City, look for the light. Ale ładnie.
Miejsce na działkę.
Tak.
O, dzięki, Joel.
Tak. Uważaj na głowę.
Opa. Dzięki.
Dobra. Już.
O, bardzo ładnie.
Już nie te lata. Nie mówiłem ci tego, ale często chodziłem z Sarą na takie wyprawy. Ledwo za nią nadążałem. Myślę, że polubiłabyś ją. Ona na pewno by cię lubiła.
Co?
Też tak myślę. Żeby się polubiły.
Zobacz tam. Już prawie jesteśmy na miejscu.
O. Prawie tak. O, wygląda pięknie to miasteczko, majestatycznie.
Już niedaleko.
Chciałem powiedzieć, że kurde, niepotrzebnie kończyłem tamten odcinek, bo mogłem lecieć dalej, nawet miałby 50 minut. Bo już popatrzyłem, że to już końcówka. Joel zabija Marlina, to dopiero 6 minut, ale w sumie dobra. Znaczy następnym razem zobaczymy. Po prostu zrobię 50 minut i tyle. Cholera. Dobra, czekaj. Czekaj, Joel. To tu patrzę widoki. No dobra, idę.
Okej, mam cię.
No.
Rękę.
I hoppa. Udało się.
Idziemy.
Zaczekaj.
Wtedy w Bostonie, kiedy mnie ugryzło, nie byłam sama. Byłam z przyjaciółką. I ją też ugryźli. Nie wiedziałyśmy, co robić. Ona powiedziała, że musimy to przeczekać. To będzie takie romantyczne, jak razem stracimy rozum. Wciąż czekam na swoją kolej.
Ellie,
Miała na imię Riley i to ona umarła pierwsza. A potem Tess. Później Sam.
to nie twoja wina.
Nie, nie rozumiesz.
Rozumiem. Od dawna walczyłem tu o przetrwanie. Ty też. Nieważne jak. Zawsze odnajdziesz coś, o co warto... Wiem, że nie chcesz teraz tego słuchać, ale...
Przysięgnij mi. Przysięgnij mi, że wszystko, co mówiłeś o świetlikach, jest prawdą.
Przysięgam.
Okej.
Mamy to. Koniec. O cholera. Nawet końcówka. No, muszę powiedzieć. Jedna z najlepszych gier, jakie grałem, jeżeli chodzi o taką, no to horror nie jest, taki, no powiedzmy, że dramat, no post-apo, najlepsza gra post-apo, jaką chyba grałem. Jeżeli chodzi o grafikę, zacznijmy sobie, tak jak zawsze zaczynamy, jeżeli chodzi o grafikę, no wiadomo, to jest remaster, bo pierwsza część tam jest starsza, ale jeżeli chodzi o ten remaster, cudowna grafika. Wiadomo, miała pewne niedociągnięcie, tak jak teraz patrzyliśmy na ten pejzaż w gór, to wiadomo, że to już nie było to. Natomiast na to, jak ta gra się postarzała, mimo że to jest remaster, wygląda cudownie, po prostu cudownie. Jeżeli chodzi o muzykę, muzyka dodawała takiego klimatu, tak jak teraz słucham tego soundtracku, mam takie ciary, że to jest masakra. Czekajcie chwilę, wiecie co? Ja sobie trochę O, dobra, to ja sobie zrobię w ten sposób i jest git. To wycicie wszystko? Wszystko się nagrywa. Ja tylko trochę przyciszyłem audio, bo dla mnie jest trochę głośne i nie byłem pewien, czy dla was też jest głośno. Więc muzyka dawała tutaj takiego klimatu. No, w żadnej grze chyba nie było takiej muzyki, której cały czas miałbym ciary, nie? Tak jak teraz. No w Dragon Age Origins chyba, ale bądź co bądź to jest też stara gra i tam nie było aż tyle tej muzyki. Tak mi się wydaje po prostu. Tutaj ta muzyka robiła robotę. Więc graficznie the best. Oprawa muzyczna the best. Jeżeli chodzi o gameplay, no to ja nie muszę nic mówić. Gameplay jest taki, który lubię, nie? Czyli dbanie o zasoby, myślenie, w jaki najlepszy sposób tutaj pokonać graczy. No dobra, faktycznie, ja często po prostu <laughs> wywalałem wszystko, bo chciałem się pozbywać amunicji, bo chciałem zbierać, bo nie lubię czegoś takiego, jeżeli wiecie, coś idę sobie dalej i patrzę, o nie mogę tego podnieść i wiem, że już nie wrócę do tej lokacji, więc starałem się wykorzystywać wszystko, co mogłem. Jeżeli chodzi o te poziomy trudności, to szczerze, ja odczułem tylko tyle, że oni zadają mi większy damage, jak mamy 4. Jakby nie odczułem tego, że to faktycznie był mega trudny. Tak jak ten normalny dla mnie był łatwy, normalny był, a ten normalny był łatwy, a trudny był normalny, jak dla mnie. Nie wiem, może dlatego, że no trochę już gram w te gierki, więc może faktycznie mam już jakieś doświadczenie i było mi łatwiej, ale poziom trudności nie powalił jakoś mega, chociaż no dobra, kilka razy się wywalałem, bo purchlak na hita mnie łapał. Okej, to była moja wina, bo Joel był wolnym starym dziadem i nie <laughs> chciało mu się biegać i dlatego, no ale okej. Więc graficznie mega, dźwiękowo mega, gameplayowo, no mówię, to są moje klimaty, właśnie zbieranie zasobów, zarządzanie nimi, no i ogólnie post-apo, właśnie walka z zombiakami i z ludźmi. Nie udało mi się niestety zdobyć osiągnięcia, żeby, wiecie, żeby tam zombiak zaatakował jakiegoś gościa. To niestety mi się nie udało, ale może jak sobie zagram drugi raz, to się uda. No co tam jeszcze mogę powiedzieć o tej grze? Kurde, no nie chcę, żeby ten odcinek znowu wyszedł krótki, tak jak zawsze tak robię, bo mówię, a 60 minut. Kurde, no ale dobra. Jeżeli chodzi o dubbing, świetny dubbing, bo też słuchałem wersji, trochę słuchałem wersji angielskiej. Wydaje mi się, że dubbing pobił tą wersję. Mega, znaczy no jak dla mnie, jak dla Polaka, to mega dubbing. Dubbing wyszedł mega, głosy odpowiednio O, przepraszam, głosy odpowiednio dobrane do właśnie osób i mega zagrane. Mega zagrane. Widziałem także niekiedy gdzieś tam na YouTubie właśnie jakiś making of, gdzie ta, Boże, ja nie pytam, która to jest ta aktorka, która daje dubbing do Ellie, ale no mega robotę zrobiła tak naprawdę, nie? Jako Ellie, więc świetne. Mega gra. Tak naprawdę daje chyba 9, nie, daje 10 na 10, myślę. Pełną powagą mogę dać 10 na 10 w mojej skali. Jeżeli chodzi też o optymalizację, to nie było żadnego problemu, no ale no ta gra już trochę ma, więc oni mieli po prostu czas, żeby ją naprawić tak najbardziej jak można. Także teraz nam zostało tylko przejście dodatku The Last of Us Part 1 Left Behind. Dodatek opowiada o Ellie, o tym, jak się zaraziła, o tej przyjaciółce Riley, jeżeli dobrze pamiętam imię. I pogramy ją sobie, zobaczymy. Potem w zależności, czy będzie jakaś promocja <laughs> na part 2. Jeżeli nie, to może zakupię sobie, bo naprawdę mam taką ochotę teraz zagrać w dwójkę. Natomiast wiem, też wiem po prostu po wyświetleniach, że właśnie najlepiej iść za ciosem, żeby nagrywać po prostu kolejną część, bo jeżeli jedynka się podoba, a myślę, że wam się podoba, co prawda nie ma jeszcze takich wyświetleń jak inne serie, ale jest w miarę git, no to lepiej iść za ciosem i faktycznie to sobie ograć od razu, a inne serie zostawić na później, żeby na spokojnie też się ograć. Trzeba Wolfensteina nagrać, Metro to DLC i jest Days Gone, jest naprawdę mnóstwo gier mam, które no trzeba ogrywać, ale na spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Także kochani, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnych seriach na tym kanale. Dzięki, że jesteście i bądźcie dalej. Ja to sobie tylko pominę, jeżeli mogę w ogóle. O dobra, wyjście do głównego menu. O, mogę pominąć. Fajnie. Odblokowujesz nową grę plus i tryb speedrun. O, może się aktywować zaczynając nową grę. W menu dodatków pojawiły się także skórki postaci, broni, modyfikacje rozgrywki, tryby filtra oraz inna dodatkowa zawartość. Uuu, The Last of Us zagraj główną historię. Czytaj. Zapis automatyczny 15:31. Kopia zapasowa. Aha, czyli to jakoś przed chwilą się czytało.
Nasze miasto. Aha, tu to mogę usunąć, bo to było, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda. Dobra, a ja bym chciał zobaczyć rozdziały. Aha, bo tu jest Jackson, laboratorium. Nasze miasto. Jackson. I tu był jeden komiks do zebrania, nawet nie wiedziałem. Drzwi otwarte ostrzem? Kurde, nie spodziewałem się, że to będzie. A dobra, starcia. Ciekawe, o co chodzi z tymi starciami w sumie, nie wiem. Filmy. Aha. Dobra, a te dodatki, grafiki, jakieś to są te grafiki, coś tam, jakieś punkty do zdobycia, coś. Anatomiego. O, kolekcja. Dalej. Aha, tu można sobie obejrzeć jakieś TT. Jakieś normalnie odblokować jakieś rzeczy. Za punkty, które nie wiem skąd ja zdobywam, ale... A, u góry mam te punkty, dobra. Ale dużo mam tych punktów. Nie wiem, czy one są... A, i tu jest z 2013 roku, a tu jest z 2022, w sensie z remastera. Dobra, dodatki. O, tu mam grafiki promocyjne. O, pamiętam te grafiki. O, kozacko to wygląda. O, tu w ogóle mieliśmy takiego obrzyna śmiesznego jakiegoś. O, tutaj postacie mamy. A, jak na początku wyglądały te postacie. Fajne. Okej. Tu ma nóż, tu ma to. Też inaczej wyglądał Sam i Henry. Fajnie to wygląda. Ej. O, tu jest David. Tu jest Ellie. Ellie Joel? Nie, po prostu chyba jakaś rodzina. Progres. O, jak ona miała wyglądać. Okej. Fajnie. Tutaj jakiś gruby. Policja. O, tutaj jak wyglądały właśnie początkowe te szkice. Joel i Ellie chyba. Bandyci. O. O kurde, jak oni wyglądali postrzeleni i w ogóle pobici i tak dalej. Zajebiście. Ile to w ogóle musi być pracy, słuchajcie. I jak on to wiecie, trzeba mieć łeb, żeby fabułę wymyślić. O, Joel. Jaki to trzeba mieć łeb, żeby wymyślić fabułę, właśnie postacie, bronie, nie bronie. Wiecie, jeżeli jeszcze jest, mamy post-apo, gdzie to się dzieje na ziemi, jakby w czasach teraz, to pal licho, jeszcze dam radę, nie? O, tu jest ta Nie pamiętam. Tess, o właśnie. Tess. Wszystko to było... O kurde, to było takie wszystko przemyślane. Ale... O, tu jest tego nasz braciszek. O. Fajne. A zarażeni? Uuu, też fajne. No właśnie, jak to... Chodziło mi o to, że wiecie, fajnie wymyślić zarażonych. Spoko. Ale pomyślcie sobie, jak na przykład, nie wiem, wymyślali Mass Effecta. To jaki musiał mieć łeb, żeby wymyślić te planety, te postacie, tą historię całą, nie? Ale tutaj to samo, patrzcie, jakie na początku miały być te stwory, no kurde. Mega. No naprawdę, kto to wymyślił, ma łeb, nie od parady. Naprawdę, ci deweloperzy robią dobrą robotę. No tak jak się pisze książki, nie? Właśnie takie It na przykład, nie? Stephena Kinga. Chłop ma taki łeb, że masakra. O, to są te komiksy. Śmiesznie, że tam był jeszcze komiks w prologu do zabrania. Może z tego, z auta chyba. O, tak myślę. Okej, no dobra i no to tu mamy dodatki, wszystko wzięliśmy, a gdzie są niby te... A, tu jest dużo jeszcze, podsumowanie speedrunu, za kulisami, tutaj podcasty jakieś są, opisy filmu, okay, galeria modeli. To mamy co, też modele, a, też do odblokowania będą modele. Dobra, no ja no zajebiście to wygląda wszystko, no. To mi zielonek nawet. Dobra, kochani, kończymy, bo... O Boże, my tego... O cholera, przez... O, i tu można skórki sobie te. Uuu, o ja, ale zajebiście, do pistoletu. Uuu, ale fajne. Plecaczek. O, tu można... A, i możemy sobie zmieniać wszystkie. O, no powiedzmy, weźmiemy sobie taką. Nie wiem, czy będę chciał zagrać w sumie w grę plus. Chociaż kusi, wiecie? Powiem wam, że kusi. Złoty shotgun. Mhm. To jest to. To jest, kochani, to. No niestety już nie mam punktów. Skąd mam wziąć te punkty? Tu jest łuk. Gogle jakieś. Ja pierdzielę. Ale śmieszne. No dobra, a ciekawe skąd wziąć te punkty. Może za skończenie kolejnych tych. Grafika.
Podgląd. Aha, jaka taka śmieszna ta grafika. Grafika migrena, o cholera. Zaświaty. 8 bitów, ja. Jo. Jakie zabawne ty. Chłodny, ciepły, barwny noir. Niebieski. Jo. Dobra, nie wiedziałem, że takie są dodatki. Świat w lustrzanym odbiciu. Możemy punktów w poziomie po każdej śmierci. Aha, zwolnione tempo. Łe. Dotyk, jeden strzał. Jeden ciosem, strzał wybuchowy. Shit, man. Łe. To by było dobre. Dobra. Dobra, kochani, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnych seriach. I <laughs> także w następnej serii The Last of Us i to będzie part 2. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w naszych odcinkach i seriach. Dzięki, cześć, na razie.